W więzieniu. Ja tak cycek nie mam jak i ty, Bedzun. Ja jak siedziałem w więzieniu, to się trzyczry. Żeby kurwa, jak to się mówi, byle kurwa nie podskoczyła, nie to kurwa trzeba w dziurę walić. Takiego śmiecia to mam kurwa rozpierdolił w moment. Z liścia, jak ja wyszedłem w tamtych latach wyszedłem kurwa z więzienia, przepraszam, że tak powiedziałem. To wyszedłem na ulicę, całe te, byłem w jeden dom, ktoś mi ubliżał, jak zapierdoliłem kurwa z liścia, to kurwa z wersalki spadali. Taki kurwa ułem byłem i po prostu teraz jestem normalnym człowiekiem i ludzie mnie chwalą. Po prostu dziękuję za ten wypowiedź i po prostu i nieraz się pokłócimy z Krzyśkiem, ale zawsze normalnie, kulturalnie rozmawiamy i na pewno nikt go, jak to się mówi, nie wyruchał i wyruchać nie wyrucha, bo on tutaj u mnie. A Kargu pruł się kurwa do Krzyśka, to ja kurwa powiedziałem parę rzeczy, całe te to nikt nie chce na ten temat już wypowiadać się i po prostu dziękuję za moją wypowiedź.